Dzień dobry. Dzisiaj książka właściwie niezwykła. To Paul Auster powiedział, że to jedna z nielicznych naprawdę oryginalnych książek. Jej autorem jest Joe Brainard, który głównie był plastykiem. Bliska mu była poetyka pop-artu i komiksu i troszkę do tego nawiązuje ta książka. Brainard żył w latach tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. I książka, o której właśnie Auster wspomniał jako ta jedna z bardziej oryginalnych, wygląda właśnie tak. I wygląda tak od początku do końca. Są to zdania, czasami dwa, trzy zdania tworzące akapit, pewnego rodzaju pamiętnik wspomnień, jeśli tak można powiedzieć, bo zaczyna się od słowa pamiętam każde z tych zdań. Brainard miał potem co najmniej kilku naśladowców, między innymi we Francji i Niemczech. Sporo osób właśnie w ten sposób starało się ująć swoje wspomnienia i jednocześnie nadać im artystyczną formę. W każdym razie Brainard był pierwszy i, co ciekawe, mimo że nie zna się jego życiorysu, ma się wrażenie, że się go coraz lepiej poznaje. A pomagają w tym przypisy, które są na dole każdej strony, jak tu widać, gdyż większość z tych uwag odnosi się do pewnych starych już nieznanych, niefunkcjonujących w kulturze kodów, do pewnych wspomnień czy przyjaciół Brainarda. To pomaga w odbiorze tej, tej książki. Natomiast urok jej i siła tkwi w tym, że jak czytamy Brainarda, to zaraz, przynajmniej tak u mnie się działo, odpływam własną przeszłość i zaczynam wspominać i siłą rzeczy sam tworzyć tego typu w głowie swoje wspomnienia i starać się, staram się nadawać im właśnie taką formę. To właśnie kreacja Brainarda powoduje to, że czytając o kimś zagłębiamy się bardziej w siebie. Jest to dość, powiem, ciekawa, inspirująca lektura. Przy żadnej innej książce tak mi się nie zdarzało, a więc mam nadzieję, że inne osoby, które po nią sięgną, będą miały przynajmniej zbliżone odczucia. Warto więc poświęcić czas i sięgnąć po tę książkę, gdyż naprawdę jest to zaskakująca lektura, inspirująca, a co ciekawe bardzo oryginalna, co naprawdę nierzadko się w dzisiejszych czasach trafia. Może nie wszystkim to trafi do gustu, ale mam nadzieję, że ta krótka zapowiedź wyjaśni, czy warto po nią sięgnąć, czy nie. Dziękuję za uwagę.